Dzień dobry, mamy dzisiaj 24 maja 2025 roku. To jest postanowienie odnośnie oficerów pokoju Policji Trybunału, czyli OPPT. Postanowienie nazwy jednostek dla wszystkich oficerów pokoju na czas sprzątania po sobie, dla wszystkich regentek i komandorek ziemi lechickiej pod pełnym ich zarządzaniem. Jam jest Przemysław, Jan Paweł Piotr. Co to oznacza? To oznacza, że wszystkie jednostki wojska, policji, Straży Miejskiej, wszyscy tak zwani ogłoszeni już oficerowie pokoju podlegają bezpośrednio regentkom i komandorkom ziemi lechickiej. Nazwa jednostek to oficerowie pokoju Policji Trybunału. Dla wszystkich. Bezwarunkowo i bezgranicznie, więc oznakowania tak zwanych radiowozów i całego sprzętu ruchomego z tak zwanymi naklejkami OPPT. Postanowienie Trybunału. Z wdzięcznością, jam jest Przemysław.